No i skoro nasz winegret jest gotowy, zróbmy sobie teraz sałatkę, taką powiedziałabym w stylu basenu Morza Śródziemnego, tak? Czyli tak, korzystając z dobrodziejstw diety śródziemnomorskiej, która uważana jest za jedną z takich najlepszych diet, z największymi korzyściami zdrowotnymi dla naszego organizmu. Wszystkie produkty, które tu widzicie, zawierają przede wszystkim bardzo dużą ilość witamin z grupy B, w tym również kwasu foliowego, tak, czyli poprawiają naszą pamięć, koncentrację, bardzo dobrze oddziałują na ten układ nerwowy i przede wszystkim ten kwas foliowy to jest coś, czego kobiety w ciąży powinny spożywać w większych ilościach. Tak, jest to ta witamina, której zaleca się suplementację, ale możemy sobie też częściowo ją dostarczyć z dietą. Poza tym znajdziemy tu jeszcze witaminę C, która ma silne działanie przeciwutleniające, czyli pomaga nam redukować skutki stresu oksydacyjnego. Mamy również witaminę A, która oddziałuje pozytywnie na nasz wzrok. Oprócz tego pomaga również utrzymać skórę w takiej fajnej, zdrowej kondycji i zapobiega oznakom starzenia. Znajdziemy tu również magnez, wapń, potas, czyli w sumie wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby nasz układ nerwowy funkcjonował prawidłowo. No i również układ krwionośny, bo też związki, te witaminy, które zawierają te produkty, pomagają obniżać ciśnienie krwi, uszczelniać naczynia krwionośne, a tym samym właśnie i obniżać to ciśnienie i zapobiegać rozwojowi miażdżycy. Jako pierwszą weźmiemy sobie sałatę rzymską, która jest takim, powiedziałabym, typowym elementem kuchni śródziemnomorskiej. Stamtąd się wywodzi. U mnie jest w wersji mini, możecie kupić też równie dobrze taką tradycyjną, dużą. I możemy ją albo sobie porwać, albo posiekać. To już od Was zależy. Ja ją robię w takich większych, kawałkach. Wykładam na talerz. Do tego dodajemy sobie pomidorki. U mnie są to pomidorki truskawkowe. Pomidory są fajne z tego względu, że zawierają właśnie bardzo duże ilości likopenu, który ma niesamowicie pozytywny wpływ na cały nasz organizm. Jest to taki związek, który również przeciwdziała komórkom rakowym. O. Dodajemy sobie pomidorki. Do tego rzodkieweczka. Jak ją sobie pokroicie, od Was zależy. Możecie ją też potrzeć. O, dodajemy sobie rzodkieweczki.
O, do tego papryka żółta. Paprykę dajemy sobie do kolorku i pamiętajcie, że oczywiście wszystkie warzywa przed przystąpieniem do pracy musimy dokładnie umyć. Damy sobie jeszcze ogóraska. O, jak go sobie będziemy obieraczką kroić, to będziemy mogli z niego zrobić bardzo ładne serpentynki, dzięki czemu ta sałatka będzie po prostu wyglądała ciekawiej, a wiadomo, że jemy również oczami. O, czyli jest to taki sposób na ciekawsze podanie dania. O, pozwijamy sobie naszego ogóraska. O, możemy takie serpentynki tu poumieszczać. No, oprócz tego, że mamy tu sporą ilość witamin i składników mineralnych, mamy w takiej sałatce właśnie bardzo dużą ilość błonnika pokarmowego. No a błonnik jest przede wszystkim pożądany przez osoby będące na diecie redukcyjnej z tego względu, że pęczniejąc w organizmie, tak, pęczniejąc w żołądku, zapewnia nam uczucie sytości na dłużej. O. I jeszcze jeden ogórasek. No i dodamy sobie jeszcze do tego trochę egzotyki, czyli melon, który również jest bogaty i w witaminę A. O, musimy go sobie najpierw ze skórki obrać. Ja ją po prostu odkrawam. I kroimy go sobie wedle uznania. U mnie to będą po prostu paseczki. O, i go sobie dorzucamy do sałateczki naszej. Jak to sobie pokroicie, umieścicie, oczywiście wszystko zależy od Was. Na koniec kiełki brokuła, które właśnie poza tymi witaminami z grupy B zawierają również sulforafan, który oddziaływuje między innymi na bakterię Helicobacter pylori, która jest niekorzystna dla nas, sieje spustoszenie w naszym organizmie. Więc jeżeli ktoś ma z nią problem, potrzebuje ją zwalczyć, warto wzbogacić dietę właśnie o kiełki brokuła. No i teraz został czas na nasz winegret, czyli całość. O, skrapiamy.
Takimi dwoma łyżeczkami winegretu. Jeżeli chcecie mieć w tym jeszcze dodatkowy akcent, jeszcze większą dawkę witamin i takich pozytywnych składników odżywczych, możecie dodać odrobinę czarnuszki, która też wyeksponuje, przez to, że jest ciemna, tak odbija nam się, wyeksponuje nam całą sałatkę. I voilà, gotowe, smacznego!